Jak dołączyć moją pracę do aplikacji Google Classroom? Najpierw loguję się do wszystkich aplikacji Google. A następnie z 9 kropek wybieram Classroom. Wybieram moją klasę i w strumieniu przeglądam, co nowego pojawiło się na Classroomie. Pojawił się nowy projekt, który nazywa się Wspomnień Czar. Otwieram go. Jest napisane, co należy zrobić, aby projekt wykonać. My już nasz projekt, nasz kolaż mamy gotowy, dlatego klikamy w ikonkę Dodaj lub utwórz i będziemy przesyłać plik z komputera. Będziemy go przesyłać z komputera, dlatego wybierz plik z urządzenia. Na pulpicie jest mój projekt Wspomnień Czar. Klikam w niego dwa razy. Projekt się załadował i zatwierdzam słowem prześlij. Projekt się wpisuje do naszego zadania. Kiedy jesteście pewni, że wszystko jest gotowe, pracę oddajecie nauczycielowi, klikając w ikonę Oddaj. Powodzenia!